Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony WBwik. Dzisiaj zagramy w The Forest. Dzisiaj chciałem pokazać, jak znaleźć Modernexa. Więc po prostu chyba zawrócę po prostu do tyłu. Modernex jest w głównej wiosce, przed chwilą tam byłem, ale nagrywarka mi się wyłączyła. Musiałem zacząć od początku nagrywać tą grę. Więc musimy się tu wrócić. Po prostu. Do tej głównej wioski. A może po drodze jeszcze wyczajemy, gdzie tak głupia katana, bo też mam katanę, tylko nie wiem, gdzie ona ogólnie jest. No zawsze była po drodze, a teraz już jej nie ma po drodze. Więc muszę po prostu wrócić. Jest tak, naprzeciwko domku, więc musimy iść tam. Jakoś tak w górę trochę. A jak nie znajdziemy tego zaraz, to ja nie wiem po prostu. Po prostu powiem tylko tyle, że trzeba po prostu zginąć. Nie może was zabić szaman, tylko musi zabić was. O, jesteśmy na dobrej drodze. Zabić dwójkę jakichś kanibali, żeby żeby po prostu zabrali was do wioski, powiesili w jaskini, trzeba wyjść z tej jaskini, na pewno każdy znajdzie wyjście. Jest bardzo niedaleka taka lina. Ja już nie chcę zginąć następny raz. Po prostu przejdę tam. Dobra, chyba się zgubiłem trochę. Mam nadzieję, że tym razem się nie wyłączy. O, jest główna wioska, dobra. Szybko, szybko biegniemy do środka, bo tutaj naokoło jest masa różnych kanibali. Biegiem, ty głupi cwelu. A zjem batonika. Już nie mam batoników. O Boże. O, widzicie to drzewo? Tam wystaje siekiera. Czyli ten Modernex. To jest właśnie to zginięcie, to jest łatwy sposób na zyskanie Modernexa. Ale to nam niepotrzebne. Czekajmy aż nam się zregeneruje. No, nie wiem, już zapomniałem, jak to się mówi. No, dobra, nieważne, zregeneruje nam się siła. Kanibal, kanibal, niedobrze, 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 uciekamy. Tylko blokiem, blokiem, uciekajmy blokiem. Nie chcę się bić z kanibalami. Biegniemy od razu do drugiego, do naszego domek. Dwójka. Domek dwójka. Dwa domki. Bo z tego domku pierwszego się wyprowadziłem, ponieważ jest masa kanibali. No, a te domki są straszliwie daleko, a jestem straszliwie zmęczony.
A za mną jest jakiś zwalony kanibal. Dobra. Nie jest. Był. Idziemy. What the fuck, to jest jakaś wielka skarpa. Dobra, złazimy. Idziemy dalej. Na pewno po drodze nie znajdziemy katany. Idziemy. Żeby to było miejsce, gdzie jest katana? O, tak. Udało mi się od dawna próbowałem tu trafić. Patyki i grzybki. Grzybki można jeść. A gdzie jest ten? Tutaj trzeba po prostu poszukać. Tutaj są Chińczyki takie. Głupie Chińczyki. Obok tej jaskini i tam właśnie jest katana. Ale idę tam, a nie do tego domku. I właśnie tam jest katana, trzeba jej poszukać tylko chwilkę. Na następny campsite kanibali. Ja tam się nie zbliżam, bo nie chcę zginąć. No bo już nie musimy brać na bloku. Ale po prostu pobiegnijmy. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiejszego dnia coś nam się uda zbudować tam. Bo już jak próbowałem wcześniej to nagrać, to się udawało cały czas coś zbudować, ale tym razem już mi się prawie nie chce tego nagrać, już chyba czwarta próba, bo się te gry na Steamie strasznie wyłączają często, nie wiem dlaczego. Muszę oddać komputer do informatyka, to ja to naprawię, po prostu się nie da nic nagrać. Tak to się wyłącza, jest cud, jak się nie wyłączy, po prostu to jest jakieś, lekko mówiąc, powalone. Że musimy czekać, aż się energia, o, energia nam odnowi. Przepraszam. Czyżbym słyszał kanibali? Zwalam stąd. Tylko tam chyba jest mój domek. Oby. Chyba tak. No tutaj na górce. Tak, tu jest mój domek. Szybko idziemy. Tam. Raz, dwa, trzy, bo tutaj jest domek na drzewie. A skąd ja mogę wszedł? Jest domek na drzewie. Szybko. Do tego domku na drzewie włazimy. Ten kanibal nam nic nie zrobi teraz. No. Uciekłem mu. Tak, jest, udało się. Uciekłem temu głupiemu kanibalowi. A jak ja nie lubię tych kanibali. One są takie głupie. Ale podpalę ognisko. Się spaliło. Tak na noc, żeby były.
Tylko żebym się nie podpalił przypadkiem. Dobra. Mamy dużo jedzenia, dużo picia. Tu mamy żarcie, czyż ktoś był, czyżby kogoś nie było? Gdzie jest słońce? Słońce jest jeszcze wysoko. To jeszcze dzisiaj zdążymy coś zbudować. Odłożymy tam nie kamyczki, tylko patyczki. Jemy sobie trochę jagódek. Nie wiem, co możemy. Nie wiem, co możemy teraz wybudować. Po prostu nie. Musimy sprawdzić, co można wybudować. Budowałem to. O, to zbuduję jeszcze jedno sobie o tutaj. Dla sąsiedztwa temu. A dwie kłody. No to mam dwie kłody. Gdzie to tu? Okej, trzeba zasadzić. Pyk, pyk, pyk. Może się nie da. Nie wiem, może już zasadziłem. Albo się samo zasadziło. Od razu. O, tutaj mamy chyba jakiś królik się złapał. Tak, mamy królika. Trzeba go wsadzić do tej klatki na króliki. C. C. Ja chcę zabić tego królika, on mi jest niepotrzebny. Teraz to chyba rozwalę. Nie wiem po prostu po co jest. Gdzieś powalone to jest. No ja chcę zabić tego królika. Nie wiem po co to jest. Ja chcę, żeby on był na jedzenie. Dobra, nieważne. Ja tam chyba nie poprawiłem. Ale zdobędę parę tych królików, zobaczymy co się stanie. Będziemy robić hodowlę królików. Szkoda, że nie pokazałem jak tego Modernexa zdobyć, ale pokazałem gdzie jest. Ale może tej nocy sobie zginiemy? Dobra. Teraz coś zbuduję. Coś takiego na szybko. <clears throat> Myślę, że zbudowałem. Coś takiego po prostu, żeby było. A przejdźmy od początku cały ten. Nie wiem, co tu zbudować. Po prostu nie wiem. O, zbuduję to. 4 potrzebne są. A to się przyda. Postawię tutaj kole. Których mam sporo. I to postawić. O, tu sobie postawię. Nie tak. A wskakuję tutaj na szybko. O, ale pada. W drugim moim budyneczku się nazbiera woda. Ciekawe, czy tu mogę postawić tą szafkę. Fajnie by było, jakby się dało. Da się, fajnie. Muszę ją obrócić, jak ona ma być. Chyba tak. Muszę 8 zdobyć. Ja przepraszam bardzo, no dobrze, ale jak ja tu wejdę z...
Belkami. Tego nie przewidziałem. Nie, kanibal, kanibale, kanibale, kanibale. Ja to walę, ja to walę, ja to walę. Kanibale. Nie. To się tak nie, tak się nie da. Były kanibale. Może mam takie szczęście, że mnie nie widziały te kanibale. To się nie da wejść z belkami. Czyli tak, weźmiemy Modern Axa. Okej, gdzie te kanibale walone? Chyba mnie nie widział. Był szaman. Oby. Nie, nie ma. Da się ściąć to drzewo? Da się, nie! Nie chcę ścinać mojego drzewa. Ja to zapiszę tutaj. Slot piąty. Zapisujemy. Dobra, dobra, zapisane. Spróbujemy zejść. No nie ma. Okej, półkę zbudujemy więc tutaj. Okej. Okej, tutaj będzie półeczka. O, tak, właśnie tak. No dobra, niech będzie tak. Okej. Trzeba ściąć drzewo. Drzewo, drzewo, trzeba ściąć. Okej. Nie ma kanibali. Nie lubię ciąć drzew. Bo zawsze jak tnę drzewa, to kanibale przychodzą do mnie. Nie wiem dlaczego tak się robi. Ale to okej. Boże święty. Czego ja się tak boję? Czasami. Kanibali. Przed chwilą mi się wydawało, że jakiś siekierą nade mną stanął. Tam dalej trochę. Jak to wyglądało? Potrzebne jest 8. To jeszcze dwie oprócz tego i tego. Okej. Jeszcze dwie. Z tym. Okej, teraz jeszcze dwie. Czyli po prostu musimy ściąć kolejne małe drzewo. To jest dużo drzew. Tylko żeby się wywaliło jeszcze w tamtą stronę. Tnij, tnij, tnij. Tamten się wal, w tamtą. To nie tam, dobra? Dobra. Całkiem spoko się rozwaliło.
Okay. Możemy więc postawić Coca-Colę. Mam ich 10. Tu będzie, zostawię sobie dwie w ekwipunku. O, 5 wypadło, fajnie. Będziemy mieć 3. Zawsze brakuje... Nie, nie, nie. Kanibale, kanibale! Kanibale gdzieś tu są, kanibale. Kanibale. Och, ja są tutaj. Idź stąd. Idź stąd. Idź stąd. Idź stąd. Pa! Gdzie sobie stąd pójdzie? A jak nie, to zaraz go rzucę z mojej koktajlu Mołotowa i tyle. Nie radzę rzucać takich domków na drzewie dynamitu, bo raz tak spróbowałem i to bardzo źle wyszło. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, kanibalu zły? Tam jesteś. Aaaa! No i zauważyłem, że też stąd nie można rzucać koktajli Mołotowa. Więc musimy zrobić jeszcze takich parę. Pyk, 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 pyk. Możemy zrobić 3 koktajle Mołotowa. Dobra. Jest już trochę ciemno, ale ja muszę stąd zejść. Bo jak nie zejdę, po prostu będzie niedobrze, niedobrze. Nie będę mógł zasnąć szybko. Podpal, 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 raz, dwa, trzy. Żebym nie zawołał swoich, bo tu będzie naprawdę nieźle. Jest, podpaliłem go. Dobra. No teraz. Modernex, Modernex, Modernex. Wal go, wal go. Dobrze. Zginął. Ile tu patyli, badyli. Dobra. Szybko, szybko. Szybko, raz, dwa, trzy. Na górę jeszcze nie. Złaź stąd, złaź stąd. Chcę jeszcze coś zjeść. A to była noga kanibala pewnie. Zjadłem, a to mnie trochę odrzuciło. Mamy zapalniczkę. Nie wiem dlaczego znowu ta głupia siekierka nam się robi. A już jest dosyć ciemno, więc możemy chyba pójść spać. Czyżby się udało? Czyżby się udało?
Tak? Jest dzień? Jest dzień. Dobrze. To więc dzisiaj na tyle będzie w tym odcinku. Jeszcze tylko się trochę napijemy. O, tam jest jakaś kłoda, nawet nie zauważyłem. Weźmy ją. A no tak, bo wtedy ten kanibal nas zaczął atakować. What the fuck? Czyżby tu były znowu jakieś zwalone kanibale? Mam nadzieję, że nie. Nawet jeśli to jest, to spadam na górę. A, rzeczywiście jest kanibal. Nawet dwa. Ja to zapiszę w tym miejscu teraz. Ok. I to znaczy będzie dzisiaj na tyle. Nie, w sumie nie wiem, dlaczego ja zjadłem pod koniec dnia. Okej. Są tu dwa kanibale, albo więcej. Niedobrze, niedobrze. What the fuck? Tam jest kanibal. No dobra. To dzisiaj na tyle w tym odcinku. Jeśli się spodobało, zostaw lajka i subskrybuj ten kanał. Jeszcze na pewno kiedyś pokażę, jak zdobyć właśnie tak szybko i łatwo tego Modernexa. Po prostu w nocy, jak mnie zabiją, tym razem mi się nie udało tak zrobić. Więc dobrze, to będzie dzisiaj na tyle. To cześć, pa pa.